Podam w sposób możliwie najbardziej neutralny informacje, a Państwo wyciągniecie sami wnioski. Oto okazuje się, że 28-letnia nasza Karolina Kołeczek zachorowała na zakrzepicę i nie może wystartować w Tokio. 28-letnia dziewczyna, sportsmenka, znakomita, Karolinka, ma zakrzepicę. Angelika Cichocka ma dolegliwości kardiologiczne. Adam Kszczot, znakomity 800-metrowiec, średniodystansowiec, zupełnie bez formy, nie wystartuje. Biega dużo wolniej i narzeka. Sofia Enui, świetna też biegaczka średniodystansowa nasza, ma bóle, które uniemożliwiają jej całkowicie trening. Na zdrowie narzekają także Joanna Jóźwik, Ewa Swoboda, znakomita, Maria Andrejczyk. Przypomnę, że niedawno Maria Andrejczyk uzyskała znakomity wynik, bliski rekordowi świata w rzucie oszczepem. A teraz narzeka na zdrowie. Konrad Bukowiecki, znakomity kulomiot, też narzeka na zdrowie. Co się stało? No i drugą informację muszę podać, choć nic nie sugeruję. Wszyscy oni wzięli udział w akcji Ostatnia Prosta. Zaszczepili się.